Ale jak zagroziła Ninie, że zakochana będzie w kimś takim jak jej mąż? Sama tego nie rozumiała. Czy to wsteczny Merkury uderzył jej do głowy, czy magnetyczne burze miały na to wpływ, ale stało się tak, jak się stało. Sama Ninotka jest prostą, uśmiechniętą i bardzo udaną jak na swoje dwadzieścia pięć lat dziewczyną. Dzięki rodzicom, którzy kochaną córeczkę słuchali, słyszeli i rozumieli w pół słowa. W dzieciństwie uwielbiała robić sekreciki. Tej sztuki nauczyła ją babcia. Popatrz, wnuczko, bierzesz ładną, równą szklankę, kopiesz płytki dołek, tam wkładasz sekrecik. Dziewczynka z zaskoczeniem patrzyła na kobietę. Babciu, jak ja tam włożę? Przecież on, no, jakby go nie było, nie da się dotknąć. To nie taki sekrecik, wnuczko. W ten dołek możesz włożyć wszystko, co tylko chcesz. To będzie twój sekrecik. Możesz włożyć kwiatek lub koralik, możesz papierek po cukierku, a możesz coś, co jest ci drogie sercu. Wszystko zależy od twoich fantazji. Mała Ninotka, wysuwając język, układała w dołku kompozycję z małych kwiatków. No, ładnie wyszło, chwaliła ją babcia. A teraz przykryj to szkiełkiem tak z góry i zasypuj ziemią. Babciu, a gdzie tu jest sekret? Przecież my po prostu zakopaliśmy kwiaty, kobieta chytrze się uśmiechnęła i przesunęła palcem po zakopanych szklankach. Ziemia się zetarła i w małym prześwicie w promieniach słońca wyjrzały kwiaty. Ach, jak to pięknie! No właśnie. I oto pojawił się sekrecik. Podoba ci się? Ninie tak bardzo się to spodobało, że wkrótce babcia nie mogła stąpać po podwórku, nie czując pod nogami chrupania szkła. Dziewczynka co chwilę zbierała malutkie bukieciki i je chowała. Prowadziła pod rękę i pokazywała im sekreciki. A potem uczyła, jak zrobić takie same, naśladując głos i intonację babci. Wraz z wiekiem nie przestała tego robić. Do tego doszła miłość do kwiatów. Zawsze tak entuzjastycznie zbierała bukiety, że wkrótce zapałała ideą zostania florystką. Rodzice nawet kupili jej encyklopedię kwiatów, którą nie tylko czytała, ale i zapamiętała, ucząc się na pamięć każdej nazwy. Po maturze chce iść na studia florystyczne, oświadczyła Ninie rodzicom przed końcem szkoły. Córeczko, może najpierw zdobędziesz prostsze wykształcenie, a potem florystyka. Nina była nieugięta w swoim wyborze. Jak ją nie namawialiby matka i ojciec, poszła jednak wybraną ścieżką. Na szczęście mieli zrozumiejących rodziców. Przyjęli decyzję córki i zostawili ją w spokoju, pozwalając jej pogrążyć się w nauce. Ninonka była najlepsza w swojej grupie i pretendowała do tytułu najlepszej uczennicy. Nauczyciele ją chwalili, koleżanki z roku szczerze jej zazdrościły, a dyrektor wysunął jej kandydaturę na konkurs, który miał się odbyć w ich mieście.
Nina najpierw się wymigiwała, a potem dowiedziała się, że zwycięzca otrzyma grant, nagrodę pieniężną na otwarcie własnej działalności. To odegrało decydującą rolę. Zaczęła się przygotowywać. Oczywiście denerwowała się, bardzo się martwiła, że przegra, ale nie opuszczała rąk, doskonaliła swoje umiejętności, studiowała egzotyczne rośliny, kolorystykę, dekorowanie. Na konkurs zjechali się najlepsi przyszli florystyczni zdaniem szkół. Zadania były niełatwe, ale Nina radziła sobie z nimi pewnie. Wydawało jej się, że zmierza ku zwycięstwu, aż nie usłyszała finałowego zadania. To było trudne. Nieco się zawiesiła na finiszu i bardzo się zasmucił. Gdy za zwycięzczynię uznano nie ją, ale chłopaka, który szedł z nią ramię w ramię. Było jej tak gorzko, że nawet się rozpłakała. Musiała żenująco uciekać i chować się w toalecie, żeby nikt nie widział jej rozczarowania. Nyn, jesteś tu. Zapukała do kabiny jej koleżanka. Tutaj. Płaczesz? Płaczę. No i niepotrzebnie. Przegapiłaś najciekawszą część. Nie chcę widzieć wręczenia nagród. Tak, to byłoby dziwne, gdyby laureat nie był obecny na ceremonii wręczenia nagród. O czym mówisz? Nina otworzyła kabinę. Otóż nasz dyrektor nie zgodził się z decyzją sędziów. Powątpiewał w uczciwość rywala i zażądał, aby pokazano mu dokumenty zwycięzcy. I wyobraź sobie, ci sprytni ludzie podstawili na konkurs nie studenta, ale już dyplomowanego florystę. Jego zwycięstwo zostało anulowane. Więc zwyciężyłaś ty, Ninonka. Nie mogła w to uwierzyć, ale jednak poszła za koleżanką. Ta wygrana okazała się przełomowa dla Naini, bo otworzyła własny kwiaciarniany sklep i teraz cieszyła się popularnością w mieście. I właśnie w swoim sklepie spotkała przyszłego męża. Walek przychodził tam tak często, że ona dawno znała go z widzenia. Zwykle pojawiał się bliżej zamknięcia, zama bukiet, a podczas gdy Nina go układała, opowiadał, że idzie na kolejną randkę z dziewczyną. Każdy nowy bukiet odpowiadał nowej miłości mężczyzny. Nina już straciła rachubę. Taki był ten kobieciarz. Jeszcze brał bukiety maksymalnie proste i tanie. Ale pewnego dnia przyszedł i zamówił zaskakująco drogi bukiet i był milczący jak nigdy. Gdy Nina wręczyła mu gotową kompozycję, nagle wyciągnął ją w jej stronę. Ninonka, jestem ślepy i głupi. Szukałem miłości i nie zauważyłem, że jest tuż pod moim nosem. Zgodzisz się ze mną na kolację? Dlaczego kiwnęła głową? Nadal tego nie wiedziała. Jakby ktoś specjalnie pchnął ją w tył głowy, ale nie mogła wycofać swoich obietnic i jednak zdecydowała się pójść na randkę, która, nawiasem mówiąc, okazała się bardzo interesująca. Walenty zachowywał się po prostu wyśmienicie.
Pięknie obsługiwał przy stole i bez końca sypał komplementami. Nina rozpłynęła się. Jej mózg przegrzał się i wyłączył. Nie miała innego wytłumaczenia, dlaczego zgodziła się powtórzyć. A Walek nie marnował czasu, oczarowawszy podobającą mu się dziewczynę, szybko złożył jej propozycję. Zrobił to po czterech miesiącach znajomości. I Nina się zgodziła. Do zamążpójścia mieszkała z rodzicami, ale rok temu kupiła mieszkanie, które przez cały ten czas stało puste, ponieważ wymagało dużych nakładów i remontu. Po ślubie Nina postanowiła zająć się tym na poważnie i przy okazji wciągnąć męża w to pożyteczne zajęcie. Teraz był przecież głową rodziny. Więc najwyższy czas, by włączył się w urządzanie rodzinnego gniazdka. Nyn, nie mogę, nie umiem. No to wynajmijmy kogoś, kto umie. Nina nie widziała problemu w zatrudnieniu profesjonalistów, ale i tu mąż ją niefortunnie zaskoczył. Nyn, nie mówiłem ci wcześniej, ale nie mogę sobie na to pozwolić. Teraz nie pracuję, nie mam oszczędności. Wydałem wszystko na kwiaty, kolację i pierścionek. Waluś, ale z tym coś trzeba zrobić, tak, szukam pracy, ale nie mogę ci pomóc z remontem, przepraszam. Tak, to było nieprzyjemne, ale musiała wziąć się w garść i sama zająć się remontem. Nie chciała przecież mieszkać z mężem u rodziców, a wydawanie pieniędzy na wynajem, gdy ma własne mieszkanie, byłoby zupełną głupotą. Część rzeczy robiła sama, część wynajętymi robotnikami, pieniędzy poszło dość dużo, ale Ninie rezultat się spodobał. Na tyle, że zaprosiła swoją rodzinę i męża na parapetówkę. Walenty, nawiasem mówiąc, nie docenił talentów żony i skrytykował remont do cna, co bardzo ją zraniło. Rodzice i teściowa natomiast docenili wystrój wnętrza i pochwalili Ninę. I jakby wszystko się dobrze skończyło, żyj i ciesz się, ale niespodziewanie teściowa zaczęła dokazywać w taki sposób, że Ninie ledwo udawało się się powstrzymać. Zaczęła przychodzić w odwiedziny przy różnych okazjach i bez. A nie sama, tylko z przyjaciółmi, znajomymi i krewnymi. Oprowadzała ich po mieszkaniu synowej jak po mauzoleum, bez przerwy chwaląc się pięknym remontem. Myślicie, że chwaliła synową? Nic z tego. Nie, to było wyjątkowo, po prostu bezczelnie kłamała, mówiąc wszystkim, że to właśnie jej synek, drogi i niepowtarzalny Waluś, wszystko zrobił. Nie tylko zrobił, ale jeszcze i zapłacił. Synek odniósł sukcesy. Spójrzcie, jaki talent, jaki zmysł stylu, koloru. Tak, wszystko to on zrobił, ale w sposób wyszukany. To arcydzieło. Nie, nie, on nie przyjmuje zleceń. Przez pierwsze kilka razy Nina znosiła to i czekała, że Waluś poprawi swoją matkę. Ale nie.
Mąż chodził, wsadził ręce w kieszenie i ważnie kiwał głową jak nadęty indyk, nawet nie próbując zaprzeczyć słowom teściowej. I cierpliwość Nini pękła. Niepracujący mąż, który jej usiadł na karku, jego roztrzepana mamuśka, ich niekończący się krewni, aż w końcu mieszkanie zamieniło się w przejściówkę. To wszystko tak ją wykończyło, że w końcu nie wytrzymała. Kolejna wizyta w towarzystwie trzech dalekich krewnych. Nina nawet na to czekała. Ledwo kobiety weszły, od razu zawołała męża. Waluś, no opowiedz nam, jak dokładnie mieszałeś farbę, żeby tak równo się położyła, a jak przygotowywałeś ścianę, a jakich narzędzi używałeś. Przecież samemu założyć sufit napinany to trudne. Opowiesz, jak to zrobiłeś. Może naszym gościom będzie to interesujące. Goście pokiwali głowami, teściowa zaczęła się czerwienić, a mąż zaczął mamrotać coś niezrozumiałego. Co się stało, kochanie? Nie wiesz. Dziwne. Pewnie dlatego, że gdy ja z robotnikami to wszystko robiłam, ty siedziałeś u swojej mamuśki. Odwróciła się do teściowej. Tak, mamusiu. Nyno, co ty takiego mówisz? Waluś sam wszystko robił, jeszcze masz czelność wystawiać mnie na kłamcę przed nią. Zaraz pokażę waszym gościom faktury za materiały i pracę budowlańców. Niech wasz drogi synek poda mi choć jedno określenie. Już mnie to męczy, że wprowadzacie tu swoje delegacje. Nie wstyd wam wprowadzać ludzi w błąd. Wasz Waluś to prawdziwy pasożyt i leń, a do tego jeszcze kobieciarz, czego szukać? I wy nie jesteście lepsze. Kłamiecie i nie rumienicie się. No, ty bezczelna. Przecież sama wszystko wymyśliłaś. Przyszłaś do mieszkania syna, a jeszcze oskarżasz. Teściowa desperacko próbowała się usprawiedliwić w oczach krewnych. Ale Ninie już to było obojętne. Chwyciła wiadro z pozostałościami rozwodnionej farby, które postawiła przy progu, żeby je wynieść. Otworzyła je i z całej siły chlusnęła na teściową. A teraz pytanie, Walentynie. Czym zmyć farbę z twarzy twojej najdroższej matki? Nie wiesz. No właśnie. Ty nieuku. Szybko zebrali się i razem z krewnymi poszli do wyjścia. Uciekała ta kompania wystarczająco szybko. Ale mimo pośpiechu wpadli na sąsiadów, którzy stali w szoku. Teściowa oblana farbą to naprawdę widok. Ona pędziła, gubiąc jaskrawe krople na podłodze i rzucała przekleństwa, starając się wypluć farbę spływającą jej z włosów. Nina zatrzasnęła drzwi i przekręciła klucz w zamku. Nieuk, spirytusem. Mruknęła pod nosem i poszła szukać butelki z rozpuszczalnikiem, żeby usunąć skutki swojego wybuchu.